Bardzo nas cieszy, że jest bardzo duże zapotrzebowanie. Sześć zespołów teraz się zgłosiło, mieliśmy aż jedenaście spotkań, więc wycisnęliśmy tyle maksymalnie, ile się dało. Mecze na bardzo wysokim poziomie, właśnie ostatni też finałowy w tiebreaku, bardzo dużo emocji. Cieszy nas to, że nie ma jednego faworyta, tylko każdy może teoretycznie wygrać turniej. Także zespoły po to właśnie do nas przychodzą, żeby grać, żeby jak najwięcej spotkań rozegrać, cały dzień mieć mecze, cały dzień mieć zabawę.
Ja myślę, że przede wszystkim dobra organizacja gry i dzisiaj naprawdę bardzo turniej na wysokim poziomie. Bardzo nam się podobało. Zawsze z chęcią przyjeżdżamy do Wrocławia.
To był zdecydowanie najprzyjemniejszy mecz dzisiejszego dnia, mimo że przegrany w tiebreaku, ale wydaje mi się, że dobrze walczyłyśmy i było co oglądać.
My jeździmy po turniejach tak naprawdę po całej Polsce, e, trenujemy, cieszymy się, że to wchodzi na coraz wyższy poziom. E, no i tyle, no. Dziękujemy bardzo za zaproszenie i czekamy na więcej.
I nie tylko we Wrocławiu, ale wydaje mi się, że we wszystkich większych miastach w Polsce przydałyby się takie rekreacyjne turnieje amatorskie, bo cały czas jest tego mało.
Także zapraszamy też na kolejne turnieje. Kolejny turniej mamy właśnie jedenastego marca, turniej z okazji Dnia Kobiet. Zakończyliśmy męskie rozgrywki, pozostały nam najważniejsze mecze, mecze o miejsca, wielki finał. Zapraszamy już czwartego lutego w sobotę o godzinie trzynastej, najpierw mecz o trzecie miejsce, później o piętnastej wielki finał i będą wielkie emocje. Później o osiemnastej trzydzieści mamy jeszcze spotkanie integracyjne, właśnie podsumowanie ligi, Przekręt Pub na Grunwaldzie, także tam też zapraszamy kibiców, zawodników, aby świętować zwycięstwo jednego z zespołów. I oczywiście zapraszamy na kolejną edycję, bo będzie krótka przerwa w lutym, a od początku marca startujemy już z kolejnym sezonem. Także zapraszamy.